Hej, Vi. Rozumiem, że jesteś sobie sterem i okrętem, robisz co chcesz i kiedy chcesz. Ale mógłbyś czasem dać znać, że żyjesz, wiesz? Nie chcę nic mówić, ale przegapiłeś ostatnie serwisowanie. A mówiłem ci przecież, że... Po prostu zadzwoń, jak będziesz mógł, dobra? Cześć.
Vi, D H T D P N D H D, znowu automatyczna sekretarka? Co się z tobą dzieje, he? Język ci urwało, czy jak? Co ja miałam? Aha, robię duży obiad w niedzielę. No wiesz, na urodziny Jackie <laughs> będzie to, co najbardziej lubił. Chilaquiles, tamales, a jak uda mi się zdobyć prawdziwą kukurydzę, to może nawet elotę. Byłoby mu miło, gdybyś wpadł. No, pomyśl. Do zobaczenia, Vi.
Hej, Vi. Dawno nie gadaliśmy. Co u ciebie słychać? Ciągle siedzisz w Night City? Bo ja nie. A tak na serio, dzięki. Dzięki za wszystko. Dopiero jak wyjechałam z tego pieprzonego miasta, zrozumiałam, jak bardzo byłam tam nieszczęśliwa. Jeśli tylko masz taką możliwość, uciekaj. Uciekaj, gdzie pieprz rośnie, a jak już będziesz daleko, wypij moje zdrowie. Trzymaj się, chłopaku.
Hej, Vi, ta akcja. Wow, jeszcze mi krew huczy w skroniach. Zgraja nomadów kontra Arasaka. To się nie miało prawa udać. Byłem pewien, że nas wyniosą nogami do przodu, ale daliśmy radę. Wiesz czemu? Bo ty byłeś za kierownicą, Vi. Największy wariat od Pacyfiku po Apalachy. Nie wiem, co teraz zrobisz, co zamierzasz, ale pamiętaj, zawsze pójdziemy za tobą w ogień, bracie. Trzymaj się, Vi. Do następnego.
Dostałam twoją wiadomość. Żyję na tyle długo, żeby wiedzieć, że w tym pojebanym świecie wszystko jest możliwe, ale tego to się nie spodziewałam. Musiałeś zrobić niezłe wrażenie na Vi, skoro zdecydował się na taki krok. Gratuluję. Ciekawa jestem, jak się z tym czujesz, Johnny. Że znów ktoś oddał za ciebie życie. Balujesz na całego? Łoisz wódę w jakiejś spelunie i śmiejesz się z tego, jaki był naiwny? Czy może gdzieś tam cię gryzie sumienie? Szerokiej drogi, Johnny. I nie wracaj do Night City.
Hej, Wim, zabawna sprawa. Kurwa, znowu skrzynka. Czy ty w ogóle kiedyś odbierasz? Serio, łatwiej się dodzwonić na linię obsługi klienta Datatermu niż do ciebie. Co to ja... Aha, wiesz, że zadzwonił do mnie agent Askrak z pytaniem, czy nie pojechałbym z nimi w trasę koncertową? W pierwszym odruchu powiedziałem mu, żeby spierdalał, ale tak sobie myślę, że to mogłoby być nawet fajne. Więc kto wie. No tak, chciałem sobie poplotkować. Odzwoń, jak będziesz mógł. Pa. Nim samurajowie popełniali seppuku, spisywali Jisei, wiersz śmierci. Zawierali w nim swoje ostatnie przemyślenia o życiu, o śmierci. Sporo ich ostatnio czytałem. Niektóre z nich są naprawdę piękne. Ale ja nie jestem samurajem, więc pożegnam się prostymi słowami. Niech cię piekło pochłonie, skurwysynu.
Hej Vi, słuchaj, sorry, że cię niepokoję. Rozumiem, że jesteś zajętym facetem i w ogóle. Ale wiesz, byłam ciekawa, co u ciebie, więc postawiłam szybko tarota i... Ojej. Wisielec, sztukmistrz, gwiazda. To nie są dobre karty, Vi. Naprawdę źle wróżą. Jakby... Coś jakby śmierć. Ale nie do końca. Uważaj na siebie, dobra? No to... do usłyszenia.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. I saw in you what life was missing. Your little flame that consumed my hate. I'm not one for reminiscing, but I traded all for your sweet embrace. 'Cause we lost everything.
We had to pay the price. There's a canvas with two faces of fallen angels loved and lost. It was a passion for the ages, but in the end, guess we paid the cost. A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know. Said what you had to say, but a thing of beauty will never fade away. Will never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear. That one thing that changed it all. That one thing that caused the fall. A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know. So what you had to say, but a thing of beauty, I know, will never fade away. And I'll do my duty, I know. Somehow I find a way, but a thing of beauty will never fade away. And I'll do my duty, will never fade away.
We'll never fade away. We'll never fade away. We'll never fade away.